Cześć, nazywam się Marcin i zapraszam Was na kolejną lekcję, w której omówimy sobie tajniki pływania nogami do kraula w pozycji strzałki. To co, jesteście gotowi? W pierwszym ćwiczeniu skorzystamy z pomocy makaronu. Najpierw złączymy ręce nad głową, potem powoli położymy się na brzuchu i zaczniemy pracować nogami do kraula. W tym ćwiczeniu oddychamy do przodu, czyli podnosimy głowę do góry, nabieramy szybko powietrza i powoli puszczamy bubelki i wypuszczamy je do wody.
Okej.
Teraz robimy to samo, ale troszeczkę trudniej. Odkładamy makaron i zrobimy to samo ćwiczenie, ale bez wykorzystania makaronu.
Jestem gotowa.
No to lecimy! Ostatnim ćwiczeniem na dziś jest szybowanie z przejściem do pracy nogami do kraula. Czyli tak, odbijamy się od ściany w pozycji strzałki, szybujemy dwie trzy sekundy, a potem zaczynamy powoli pracować nogami do kraula.
Ale super.
No, pamiętaj tylko, żeby mocno napiąć brzuch i całe ciało, wtedy dalej popłyniemy pod wodą.
No to zaczynamy.
Opływowa pozycja ciała jest niezmiernie ważnym elementem pływania, ponieważ dzięki niej nie tylko oszczędzamy siły, ale także płyniemy o wiele szybciej. Pamiętajcie, żeby zawsze mocno się wyciągać oraz pracujcie nad kontrolą powietrza. Dziękuję, że dotrwaliście do końca i widzimy się w kolejnym odcinku.